Jakie były najczęściej używane młodzieżowe słowa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Sprawdziliśmy media społecznościowe, z których korzystają młodzi ludzie i oto co nam wyszło. Najpopularniejszym młodzieżowym słowem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest akronim P O V, Point of View. Powstanie P O V zawdzięczamy popularności TikToka i rolek na Instagramie. To słowo wiąże się z sytuacjami z życia wziętymi, które odgrywane są przez różnych twórców internetowych. Na drugim miejscu jest anglicyzm imagine. No, jakie to fajne. To fajne. Kiedyś X D, a teraz U W. Emotikony tworzone za pomocą liter coraz częściej są uznawane za jednostki leksykalne. I to jest bardzo U W. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w plebiscycie zorganizowanym przez P W N młodzieżowym słowem roku zostało essa. U nas jest dopiero na czwartym miejscu, więc milenialsi i boomerzy chyba maczali w tym palce. Miejsce piąte rel. Rel, czyli skrót od relatable, czyli mam tak samo. Pełny raport i słowniczek młodzieżowych słów znajdziecie na naszej stronie nadwyraz kropka com.